Zapraszamy teraz Państwa na prezentację artystyczną w wykonaniu uczniów Zespołu Placówek Oświatowych w Kozubowie oraz Przedszkola numer dwa w Pińczowie. A prezentacja artystyczna została przygotowana przez, przez panią Agnieszkę Prucnal i panią Marię Latochę, nauczycieli z Zespołu Placówek Oświatowych w Kozubowie oraz panią Annę Luty i Beatę Szafirską-Curyło z Przedszkola numer dwa w Pińczowie. Zapraszamy.
Konstytucja trudne słowo, wnet z łatwością wytłumaczę. Prawa, wolność, obowiązki to oznacza nie inaczej. System źródeł prawa w kraju, głowa państwa im przywodzi. U nas w Polsce konstytucja z trzeciego maja się wywodzi.
Jeden, siedem, dziewięć, jeden to loki stolec nieważny. Trzeci maja konstytucja, niech ten daty zna już każdy.
W Polsce jest morze, są góry, jeziora, lasy i łąki, sady i pola, i duże miasta, i małe wioski. To krajobraz naszej pięknej Polski. Polska to nasza ojczyzna, a my jesteśmy Polakami. I jesteśmy tacy dumni, i jesteśmy tacy dumni, że w takim kraju mieszkamy. Polska to nasza ojczyzna, a my jesteśmy Polakami. I jesteśmy tacy dumni, i jesteśmy tacy dumni, że w takim kraju mieszkamy. Znamy legendy o Gnieźnie, Krakowie, wiemy, jak śpiewać hymn narodowy, że orzeł biały jest w polskim herbie, a na naszej fladze biel i czerwień. Polska to nasza ojczyzna, a my jesteśmy Polakami. I jesteśmy tacy dumni, i jesteśmy tacy dumni, że w takim kraju mieszkamy. Polska to nasza ojczyzna, a my jesteśmy Polakami. I jesteśmy tacy dumni, i jesteśmy tacy dumni, że w takim kraju mieszkamy.
Trzeci maja wiosen. Trzeci maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitać. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się pierwszym kwieciem łąki, pola, ogrodu drzewa. Maj się zwycięskiej wiosny zgodnym chórem ludźmi ośpiewał.
Rozpłynęła się pieśń radosna, głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny trzeci maju.
Gdzie płynie Wisła błękitna, od gór aż do morza, gdzie mowę ojczystą wciąż słychać, tam jest nasza Polska. Tam Polska, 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 nasz kraj, nasza ojczyzna. Polska, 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 ziemia kochana najmilsza. Gdzie flaga biało-czerwona tak dumnie powiewa i hymn narodowy z powagą każdy Polak śpiewa. Tam Polska, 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 nasz kraj, nasza ojczyzna. Polska, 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 ziemia kochana najmilsza.
Biją dzwony, pieśń radosna, poprzez cały les i kraj. W złotym słońcu wstała wiosna, a z nią piękny trzeci maj.
Dniu radości, dniu wesela, jak ten loki szeroki morski kraj. Niechaj okrzyk niebo strzela, wiwat, wiwat, trzeci maj. Niech żyje majowa rocznica, woła przedszkolak mały. Sztandar na wietrze powiewa, a na nim orzeł biały. Rozwiń skrzydła, orle biały i koroną złotą świeć. Do przeszłości Polski całej w naszych sercach miłość wiedź. Zorza świta, dzień się rodzi, po wolności sięgnij raj. W górę serca, starzy, młodzi, wiwat, wiwat, trzeci maj! Kocham moją ojczyznę, bo jestem Polakiem. Kocham orła białego, bo jest polskim znakiem. Kocham barwy ojczyste, te biało-czerwone. Kocham góry i morze, każdą Polski stronę.
Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to tradycje, Polska to są święta, Polska to rodzina, zawsze uśmiechnięta. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to Warszawa, Polska to Syrenka, Polska To są ludzie i również zwierzęta. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to jest morze, Polska to są góry, Polska to niziny, wyżyny i góry. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej.
Dniu trzeciego maja, dniu nam święty, hołd ci należy nieść, choć dziś cel narodu wytknięty, pamięci twojej cześć. W sercach ci trzeba wznieść ołtarze za jasny wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawnych lat. Święto przeszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg.